Witajcie moi drodzy w kolejnym vlogu wrappingowym. Tematem dzisiejszym będzie oklejenie maski w Audi R S pięć folią inozetek, którą doskonale znacie, a ona do najłatwiejszych nie należy, więc mam nadzieję, że wyciągniecie z tego vloga coś dla siebie. Właśnie maska jest przygotowana, odtłuszczona. Chłopaki lecą teraz sobie ściereczką bezpyłową, żeby wszystkie pyłki z niej ściągnąć. No i trzymajcie kciuki, żeby nam to wyszło, bo mamy tylko jeden bryt folii i nie mamy drugiego podejścia. Folię mamy przygotowaną, docięty bryt pod element z zapasami. Zawsze pamiętajcie, że dookoła każdego elementu około dziesięć centymetrów zapasu potrzebujecie. Czym się charakteryzuje ta folia? No na pewno zauważycie, że posiada trzy warstwy. Pierwszą taką warstwę ochronną, żeby w rolce Wam się nie porysowała i tą warstwę musicie przed aplikacją folii na pewno ściągnąć. No i następnie mamy folię właściwą i liner też jest plastikowy, nie tak jak w innych foliach papierowy. Ta folia jest mega ciężka w aplikacji, ponieważ zostawia przy każdym poderwaniu brzydkie linie adhezyjne, których chcemy uniknąć, dlatego będziemy próbowali całość maski zarzucić no, jak największy obszar na raz. Dodatkowo będziemy ją mocno podgrzewali, żeby była aż taka bardzo płynna. Wtedy fajnie ona się układa na samochodzie i na wszystkich elementach. Dodatkowo ona, jeżeli jej nie podgrzejecie, to jest mega sztywna, taki, no, ja to porównuję zawsze do kartonu, więc y, musimy ją mega dobrze podgrzać. Pracujemy folią nie po elemencie, bo nam się poprzykleja, ma bardzo silną adhezję wstępną y, kleju, więc jeżeli położycie, to od razu Wam się w tym miejscu przyklei, dlatego będziemy pracowali na sześć rąk, w trzy osoby, żeby po prostu tą folię cały czas mieć w powietrzu, nagrzewać i układać od razu na całym elemencie. Następnie wyrakulujemy wszystko, no i będziemy się modlili, żeby nam kanalik nigdzie się nie zablokował, bo ten kanalik też tutaj nie działa tak super, jak na przykład folii trzy M czy Avery, gdzie spokojnie możemy sobie to powietrze usunąć spod folii. Tutaj będzie to troszeczkę trudniejsze, także no, życzcie nam miłej zabawy. Kolejną wadą tej folii jest to, że po aplikacji trzeba finiszem przepolerować całą folię, żeby wyglądała jak z rolki i wtedy ona faktycznie wygląda jak lakier i to jest jej zaleta. Dlaczego ludzie ją wybierają? Ponieważ no, do złudzenia przypomina lakier, ma bardzo taką głębię, jest bardzo błyszcząca, no i tak jak wspomniałem, do złudzenia przypomina lakier, jest pozbawiona takiej morki, które mają folie stricte winylowe, ale tak jak mówię, coś za coś, aplikacja jest mega trudna. Folia z, z tego względu, że ma te trzy warstwy, no mega się elektryzuje. Pierwszą warstwę musimy ściągnąć, już jest folia naelektryzowana, potem drugą jeszcze warstwę i bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że zaciągnie Wam jakieś pyłki, na przykład z podłogi. Dlatego fajnym pomysłem jest tą podłogę sobie zwilżyć, tak żeby właśnie tych pyłków nie zaciągała, a oprócz tego można sobie tą pierwszą warstwę też zwilżyć i troszeczkę ona się rozelektryzuje w momencie, kiedy będziemy ściągali ten liner, folię zabezpieczającą, zwał jak zwał. Ściągamy tą folię po to, żebyśmy mogli nadać folii kształt elementu i żeby ją uplastycznić. Po prostu ten liner nawet po podgrzaniu ta folia wtedy się nie rozciąga i nie jest plastyczna.
Dlatego musimy całość od razu przed aplikacją ściągnąć. Zresztą słychać, jak strzela. Całość folii ściereczką bezpyłową przejeżdżacie, żeby usunąć wszystkie pyłki. W tym momencie zdejmujemy liner właściwy, no i wrzucamy folię jak najszybciej na maskę, żeby nam po prostu klej nic nie ściągnął z powietrza. Dla bezpieczeństwa zdjęliśmy tylko jedną trzecią linera. Ułożymy, ułożymy sobie w tym momencie folię na masce, tak żebyśmy mieli wszędzie zapasy. Przyłapiemy sobie na początku maski i w tym momencie chłopaki będą ściągali liner, który też będzie się elektryzował i przy okazji ściągał na siebie pyłki, które gdzieś tam jeszcze mogą sobie krążyć. W tym momencie wycinamy środek folii przy podszybiu, żeby rozprężyć materiał, tak żeby się ułożył na tej krawędzi przy szybie. No i teraz możecie zobaczyć, jak ułożyła się folia właśnie po tym rozprężeniu, jak wycięliśmy ten kawałek folii. No i tak będziemy sobie działali. Najpierw łapiemy część, zaraz będziemy całość układali. W tym momencie ściągam liner i ze względu na to, że on też się elektryzuje, to będzie ściągał nam pyłki, które gdzieś tam mogły zostać na przykład na masce. Folia od razu do góry. No i tutaj duża rola chłopaków, żeby całość nagrzali i to tak porządnie. Ja będę starał się ciągnąć w swoją stronę, a chłopaki w kierunkach zewnętrznych. Fajnie to musi wyglądać, <laughs> gdzie trzech chłopa zarzuca kawałek na jedną maskę, no ale tutaj nie da się inaczej. Ja bym porównał troszeczkę pracę z tą folią jak do pracy z chromem. Tam mniej więcej wygląda to bardzo, bardzo podobnie, a nawet potrzebne są jeszcze z dwie osoby. Zobaczcie, tam już część jest taka płaska, no i właśnie tak chcielibyśmy, żeby całość wyglądała. No i do tego potrzeba naprawdę dużej temperatury. Czarek, grzej tutaj przy mojej lewej ręce, to o właśnie tutaj. Więc musicie grzać w tym miejscu, gdzie właśnie są te napięcia. Ja ciągnę w dół maski, a chłopaki ciągną to na boki, dzięki czemu całość, środek nam się, zobaczcie, rozprostowuje na taką ładną taflę. Że tak powiem, pierwsza część, ach, aż mi ręce bolą. Wcale to nie jest proste, bo trzeba naprawdę dużo siły użyć. Zobaczcie, większość maski mamy położone na raz. Część wyraklujcie, połapcie na pewno sobie ostre krawędzie. Ok, mamy tutaj środek wyraklowany, teraz będziemy sobie pracowali na tych narożnikach. Zobaczcie, że tutaj jest bardzo dużo nadmiarów folii. Rafał łapie tu przy masce i na narożniku i będzie rozciągał w trójkąt w tym miejscu. Czarek analogicznie w drugą stronę. No i całość będę musiał równomiernie grzać tak, żeby te folie się rozkładały i żeby te wszystkie nadmiary nam wyszły poza element.
Luck again, see that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I been really here for you To sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when a synonym. So if I ever win again, it's nobody did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me.
Zobaczcie, cały środek już mamy ładnie na płasko. Został nam lekki bajzel w tym miejscu. Nasz plan to jest przejść i dojść aż do tego przetłoczenia. Tym na razie się nie przejmujemy, dopiero po wyprowadzeniu tego wszystkiego będziemy się tym zajmować, ponieważ jeżeli byśmy to najpierw wszystko wyraklowali, a tu by coś poszło nie tak, to byśmy musieli rwać pół maski, a tego na pewno nie chcemy, więc Czarek podnosi narożnik, ja dorzucam troszeczkę temperaturki, ja sobie złapię w tym miejscu i ciągniemy do tamtego narożnika. Tu musimy z tego wyjść na pewno. Ok. No i do tego momentu. Więc mamy tą krawędź złapaną i tutaj sobie będzie Czarek wyprowadzał powietrze stąd i przechodzimy na drugą stronę i powtarzamy to samo.
Chilling at the top, ooh, yeah, that's me.
Tutaj jak zauważycie, mamy dwa przetłoczenia, folia jest zmostkowana na nich, więc najlepiej jakbyście sobie właśnie złapali środek, tak jak zrobił to Rafał. I teraz którąś stronę, bo jeżeli tutaj sobie zamkniemy, to już musimy w tę stronę wyprowadzać powietrze, jeżeli tam zamkniemy, no to w tą stronę, tak żeby nigdzie sobie nie zablokować tego ujścia powietrza, bo zrobi Wam się duża bania i po prostu z tym powietrzem nie uciekniecie. No jak już mamy tak, taki etap, tam mamy ujście powietrza, Rafał sobie zrobił i na raz całe przetłoczenie wtłaczamy, po drugiej stronie tak samo i że tak powiem będziemy troszeczkę już w domu, bo najtrudniejszą część będziemy mieli już za sobą.
No trzeba dmuchnąć będzie.
Został nam ostatni etap, czyli boczne części maski. Tego już nie ruszamy, bo jest tu ładnie na płasko, tak jak widzicie. Tu jest delikatny bajzel, więc sobie folię rozprostujemy. Wyprostujemy ją aż do krawędzi, wyraklujemy, no i zostanie nam etap końcowy, czyli wykończenie krawędzi i narożników.
Took like thirty years, but I found myself. Ironic with these issues all around my health. I know it ain't nothing new, no, it's all been felt. I know I'ma get it right. No, I found my help, it's you. No execs want that dope dealer, that ghost stick up a
Mogłoby się Wam wydawać tam na wideo, że my tą folię podgrzewamy i naciągamy na maksa, na chama, ile się da. Nie, my tą folię naciągamy tylko i wyłącznie tyle, ile jest to potrzebne i ani milimetr więcej, żeby tej folii właśnie nie przyciągać, żeby nie tracić koloru, no i po prostu, żeby folia nam potem z krawędzi nie powstawała. Także może to do złudzenia tak wyglądać, ale układamy właśnie, my nie naciągamy folii, tylko układamy do elementu, tak żeby się wpasowała na kształt tego, co oklejamy właśnie.
That's holding on to your words. The man up in that mirror.
Zawsze pamiętajcie o tym, że po ułożeniu folii gdzieś ją sobie porządnie złapać, żeby Wam się po prostu nie cofnęła, bo znowu zrobi się bajzel i trzeba będzie od nowa układać tą folię. Ok. Przedostatni etap, wyraklowanie tych elementów.
Took like thirty years feeling lost at sea. To finally realize you had a plan for me. I know I don't know directions when I get you in a vein. While I'm in this world of chaos, I'm with you, it's so serene. Ooh, had to get involved when I found out who I was. When I thought I was forgotten, picked me up and said I'm loved. What it's like.
No i tak jak widzicie, maska cała jest wyraklowana, zostało obrobić wszystkie krawędzie, wszystkie narożniki, a też zobaczycie sobie na przebitkach. Albo możecie się cofnąć do poprzednich vlogów, gdzie tłumaczyłem krok po kroku, jak wykańczać i krawędzie, i narożniki, także zapraszam.
If I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend. She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah. eighty and I'm forty, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex-man.
We ain't gotta go outside. Two step in the rain. Wake up by my side. Don't care what you think. Oh, you just my type. Oh yeah, she know the deal like an old script. And you ain't the first to really sell that shit. Champagne with the roof gone. Bump this jam back in Tucson. Think I got to get a move on. Never had much to lose, but you could do better with me in the middle of the road or the back of the Jeep. So baby, let's not talk about it. But I gotta know.
If I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend. She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah. eighty and I'm forty, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex-man.
Why you act so extra? Let me in your section. Running through my mind, we got a connection. Back home ain't the same. Your pop's drinking all the time. You just wanna get away. Come hop up in my ride. Two goofies on the run. Couple forties in the backseat. Spirits in my lungs. Got my voice a little raspy. Turn me to a yes man. Before we do this, girl, I got a question.
If I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend.
She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah. eighty and I'm forty, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex, man.
Yeah, flyer than your ex, like, oh my God. Right into your legs, like, oh my God. And let's go on a date, like, oh my God. When I'm back from L A, like, oh my God, oh my God, yeah. She still think it's odd, yeah. I got all these fans, she's the only one I want, yeah. Impress me with your mind, I might turn you to a mom, yeah. You might get a pension if you work it for me long, yeah. It's gonna be a long, yeah. I don't know how they get like that. Recognize my wrongs and get them fixed like that. Booming through my city with my people all around. Is you coming with me or you staying on the ground, yeah? Uh, yes or no, how'd it go? Where your man? Do you got one on the low? Oh, you do? How'd I know? Born in nineteen ninety-four.
Moi drodzy, kolejny vlog za nami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie suba, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i łapkę, jeżeli chcecie więcej takich vlogów. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogliśmy i łatwiej będzie Wam się pracowało z tą folią. Z naszej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!